Wyobraź sobie życie na serwerze pełnym chaosu i walk o niezwykłe potki z mocami, takie jak daszowanie czy leczenie, teleportacja, nawet strzelanie oddechem smoka. Tylko po to, żeby zyskać najpotężniejszą broń na serwerze. Broń, z którą jesteś praktycznie nieśmiertelny. Broń, która jest w stanie zabić wszystko na jednego hita. Bronią tą jest Mace. Ale dlaczego ta broń jest taka cenna? Bo w połączeniu z na przykład umiejętnościami pozwala zabić wymaksowanego gracza na nie 4, nie 3, nie 2, a na jedno uderzenie. A, i zapomniałem dodać, że to tych mace'ów jest tylko 7 na cały serwer, bo potem jak się jednego z nich skraftuje, crafting zostaje wyłączony. Na zawsze. Już wiecie, dlaczego cały serwer tak bardzo ich chce. Cały serwer, w tym ja. Ale kto wygra, na jakie przeszkody ustanę, w jakiej sytuacji się wpierdzielę, nie wiem. Ale żeby się dowiedzieć, trzeba się cofnąć do tego, jak to wszystko się zaczęło. Zapraszam was na Magic SMP. Okej, Magic SMP oficjalnie otwarte, lecimy! Jest! Stop, zatrzymajmy się na chwilę. Pewnie zastanawiacie się, co tutaj zrobiłem i co to za gówno nad paskiem itemów. Wcześniej mówiłem coś o mocach i to jest jedna z nich. To, co właśnie zauważyliście, to był tak zwany dash, umożliwiający taki skok do przodu. Podobnie jak ten nowy wielbłąd w Minecrafcie, tylko że tego dasha możesz użyć w górę, w bok i wybija trochę dalej niż wielbłąd. Pragnąłem wylosować tę moc, bo jest całkiem przydatna, w szczególności jeśli chcę jakoś tego mace'a wykorzystać, więc na pewno zaoszczędzi mi to trochę czasu w późniejszej rozgrywce. Ale na razie muszę się skupić na tym, żeby nie zostać pokonanym przez pozostałych członków serwera. A co może mi na to pomóc? Teammate lub dwa. I w tym punkcie przedstawiam wam Jake'a. Znaczy KC Podłoga Oliwier. Dobra, ale wracając do teammateów, jest to jedyna osoba, w której mogę zaufać w tym momencie na 100%. A jeśli mnie zdradzi, to wiem, gdzie on mieszka. Po pomyślnym przeżyciu zamachu na nasze życia postanowiliśmy, że się rozdzielimy. Moim zadaniem było nazbieranie przedmiotów pod walkę, jak na przykład te kobłęby.
Ty jesteś upośledzony. Jedzonko całe wszystkie wziąłeś, ale portala już nie wziąłeś, co nie?
Jakiego portala? Wracając, Jake, znaczy KC Podłoga Oliwier dostał moc ognia, co daje mu lewitowanie w lawie. Jezu. A jeśli użyje mocy, to tworzy takie kółko, co bije każdego w środku na ileś tam sekund. Boże święty. Właśnie uniknąłem śmierci. Dobra, póki staram się odnaleźć drogę do bazy, opowiem wam dokładnie o naszych wylosowanych mocach. Jake, znaczy Kaca podłoga Oliwier. Jezu, nie przyzwyczaję się do tego. Dostał moc ognia, która, tak jak mówiłem wcześniej, daje mu stały efekt Fire Resistance oraz pozwala mu lewitować w lawie. A jego zdolność daje mu takie kółko, co w środku podpala przeciwników. Całkiem nieźle. Drugą osobą, z którą się steamowałem, był Sumasu, czyli taki typo. Sumasu dostał moc Emeralda, która daje mu stały efekt Hero of the Village 4. A i przy użyciu mocy dostaje również oferty u villagerów za jednego Emeralda. No lepiej byś nie mogło. No jednak mogło, bo też dostaje 50% więcej expa i ma zawsze 30 level enchantingu, nawet jeśli nie ma wokół niego biblioteczek. No to nieźle. Ja mam tylko efekt speeda i dasha. Po powrocie do bazy i uleczeniu się, poskraftowałem sobie diamentowe wyposażenie. A Jake...
Nie.
No, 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 no.
Szkurwa!
Po tej jakże przytłaczającej śmierci, wcale nie spowodowanej przeze mnie, KC Oliwier postanowił, że zostanie villagerem.
Co, problem do mnie, kurwa?
Ale nawet 3 lata nie dostałem.
<laughs>
Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.
Piec daje za chleb.
Nie. Odrzucam, odrzucam.
O! Chicken. To czekaj, chicken za chleb.
Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.
Dobra. O, dobra, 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 wkopałem się.
Powiedział mi tak, stoi na Sateusza.
Kto?
Fura.
Ach, ten fury nigdy się nie nauczy. Polecam wam zapamiętać jego imię, bo może się okazać bardzo przydatne w przyszłości.
My potrzebujemy...
Bright.
My potrzebujemy
Nie, nie, nie.
Ile...
kowadła.
Właśnie ja idę szukać żelaza, tylko że jakiś cel to wszystko, całe żelazo zebrał z naszej pobliskiej kopalni.
<laughs> Ja włożyłem to żelazo i ja zrobiłem z tego żelaza w piecu i potem włożyłem te żelazo i w ogóle z tego żelaza potem żelazo, a z żelaza jest żelazo.
Nie mamy. <laughs> Z tego żelaza żelazo, a z tamtego żelaza żelazo.
Żelazo, żelazo, no bo ja zrobiłem na pewno sobie trochę żelazo tego.
No.
Kowadło.
Ja też zrobiłem kowadło z jednego. To z dwa kowadła już poszły?
Ja w ogóle dałem w całe żelazo suma suda. Żelaza, żelazo.
Kurwa!
Jezu, potkę mi daj!
Chcemy kopać w ogóle? <laughs>
Ej, mogę zobaczyć jest chwila CS, co sprzedają, bo jeszcze bardzo tego pragnę. Okej.
A nie, poczekaj, bo to się zdisenchantuje wtedy chyba.
Kilo diamentowy! Uuu! Efficiency 2! To mogę ci zrobić kilo Efficiency 5.
Co to za gówno? Proszę, daj mi heavy core. Proszę, proszę, proszę.
Albo jedzonko.
Dobra, lecimy. No i gówno chyba wydropi.
Herbatkę sobie
No wiadomo, że gówno, czemu nie? Gimme. Po wielu godzinach męczarni okazało się, że Jacob wypadł heavy core za pierwszym razem! Ostatecznie wróciłem do bazy i postanowiłem zrobić z nim deala do tego heavy core'a, jako iż on tego miejsca za bardzo nie potrzebował. Dałem mu zdeepslate'owaną rudę emeraldu za to, że da mi heavy core'a. Potrzebował tej rudy do skraftowania jednego z efektów. Jako iż może lewitować w lawie, poszedł do Netheru i nakopał również nam netherite. Dał mi jedną sztabkę, z czego sobie zrobiłem nederytowy miecz. A dosłownie chwilę po tym, jak skraftowałem sobie nederytowy miecz, postanowiłem, że skraftuję też sobie od razu mace'a. Jako iż mieliśmy już enchanting, nie było problemu, żebym sobie tego mace'a zenchantował. Plus znalazłem enchant na tego mace'a w jednym z Trials Chambers, w którym byłem.
O, znalazłem mapę. Za coś. Jestem taki bogaty. O, że...
Tutaj wyruszyłem w drogę po jeden z trimów, który respi się tylko w pustynnej piramidzie. Jak możecie się domyślić, za szybko tego trimu nie znalazłem. Aż pewnego razu... Jezu! Mam! Dune Armor Trime! Mam!
To jest...
Powiedzieć coś ciekawego, chciałem to samo zrobić.
Lol.
Nie usunąłeś? Takie pytanie do ciebie. Czy to się...
O ja pierdzie!
No właśnie mnie walnął raz już. <laughs> Serce.
Noż ja pier... I nawet emeraldy. Kurczę. Ale nostalgia. No cóż. Lecimy. Teraz musimy tylko poczekać. Już prawie, już prawie.
I... Mamy. To.
Aha.
Nie no, zati, ty chcesz mnie
To możemy wchodzić.
<laughs> Ja
dobić.
<laughs>
Chcesz mnie dobić, ja nie umiem parkour w Minecraft.
każdy kocha parkour, ale no.
No właśnie mówiłem mu dla tym, żeby sobie dla ciebie specjalny.
A możecie spychać, trollować, to znaczy się?
No nie no.
O nie! <laughs> Nie, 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 lepiej nie.
Dobra, to nie.
No jak mam to skoczyć? Jak mam to skoczyć? Weź mi tłumacz.
Tak zwany... A nie, no zresztą mi wypchnęli.
S? Łatwo.
O Jezus, to Ty!
Ej, bo mi sprint nie działa.
Nie, no to jest piękne.
Smasu.
Na kogo mogę recharge'a użyć?
<laughs> O nie.
Odepchnąłeś mnie.
Dobra, jestem na górze. Okej.
Cześć, co
Tak szczerze mam to
No
tutaj robisz?
gdzieś.
joke.
Teraz będę cheatował.
Jak się pływa?
No dobra.
A latam.
Wow.
No, suma, dlaczego
Dobra, wychodź stamtąd. Dobra, kto ma te? Kto ma oczy kresu?
nie mam.
Czyli każdy...
No to...
Chwila, bo on tam na dole jest.
Czekaj, bo Orbexa nie ma.
Ej!
No ja wchodzę dalej.
Weź go tepnij go tu, tepnij go tu.
<laughs> Weź Orbexa, to daje.
Chwila.
Weź mnie tepnij, bo ja mam to gdzieś tak szczerze.
Oj.
Hello?
Gorący chłopak.
Dziękuję.
Dobra. Każdy gotowy?
Czemu to jest takie małe?
<laughs>
No.
Jest wystarczające.
Nie.
<laughs> Ha.
Ej, rzeczywiście, ty.
Dobra.
To mój, to mój, to mój.
Lecimy!
Bo dawaj. Fajnego masz zwierzątko.
Jupi!
Gdzie się przypadkiem?
Ja to jest za spawn. O Jezu, co to jest za spawn?
No.
Lecimy! O ty, bo ja zaraz spadnę do Voida. Okej.
Ale to jest normalne.
Tak.
Let's go!
Let's go, let's go.
Czemu tu nie ma krystali do jasnej?
Czemu krystali nie ma?
Główną wyspę. A jesteśmy na głównej wyspie.
A, czyli już zaczynamy.
No.
A, dobra.
No.
O ten ty. Wow, co to tak?
Co to jest za efekt?
Ej, co to jest za efekt? O Jezu, ale to jest dziwne.
Co to jest?
Ej.
Ekstra efekt to jest.
Co to jest? Co to robi? Wytyfy.
Ej!
Nie to jak nieźle.
Co jest? Teammate zaatakował. Co?
Uuuu! <laughs>
Co?
Jak dobrze.
Aha.
Szybko efekt, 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 bierz, efekt,
Aha.
Aha.
bierz, efekt, bierz.
O!
<laughs> Co?
Zati zniszcz to!
Zati tepaj. Zati tep, ja idę do was. Czekaj, zaraz się przenieść.
Możecie?
Jeden.
Tylko.
Ha?
No to...
Customowy to był. Ten co tam ten ma.
No i...
Rozumiem, że Sumasu ma customowy, ale kurna nie...
Jak się trafiłem, ty!
Ej, ja mam takie
Był tylko jeden
Hełm.
pytanie.
customowy.
Ej, bo mi się totemy skopiowały.
No weź!
Weź, nie buduj tego, ja chcę zabić smoka jebanego wreszcie.
No to zabijesz go!
O, jebie się mnie.
O, bez...
No nie zabij się, bo on cię tam blokuje, debilu!
Nie no.
Gdzie jest Orbex? Bo jak tak byłem...
Dobra, Winter, Video.
Ej, ma ktoś kółkę tego, którego? A, jest, dzięki.
Nie. Ja przynajmniej nie mam.
Ja nie mam.
O Jezus, wreszcie.
Jestem najdroższym graczem! Jedna lista.
Ja nie mogę się pobić nawet, no szkoda.
Lecimy.
Ej, Warriorko.
Odsuń się stąd.
Ja...
Nawet nie zdążyłem się pobawić kryształami, smutno mi.
No bierzcie to jajko i tyle. No bierzcie to jajko!
Tak!
Jest? No to jest jaki cel jebany.
Let's go!
Zajebał jajko, dobra.
Na sobie, więc co ty
O, nie masz spodni, to się wypinasz.
No, co, musimy się pójść wyleczyć oboje do
O my god.
W Sanoku jest psychiatra, to pójdziemy ogólnie.
Ej, chwila, bo tu jest ten brewing stand. To jest brewing stand z tymi spotkami.
Walkę znalazłeś?
Najlepsze jest to, że nie mam czym zrobić sobie netherite'owych sztabek. Netherite'owych sztabek.
Oj.
Lol. Czemu w ogóle myśleliście?
W ogóle nie dostał bana wcale.
W ogóle.
Nikt się tego nie spodziewał w ogóle.
W ogóle. Nikt się tego nie spodziewał. W ogóle.
Szczerze mówiąc, myśleliście, żeby coś wybudować na spawnie ciekawego?
No.
No oczywiście.
A co myślałeś, żeby wybudować?
Mam.
Ej, patrzcie na to. Tam, tam, tam jest fajna rzecz.
Ty tam
No bo to
Ja wtedy wiosną. Spoko, już rozwalam. Dobra, dzięki. Ja też wchodzę.
Nie mogę tam wejść, nie!
Orbex, uciekaj.